Cześć, siemanko ludzie, ja jestem zły Maciek, a to jest kolejny odcinek Alien Isolation, obcy izolacja. No i, co mamy zrobić? Tam już ten android, aha, czyli tego androida już rozwaliliśmy, w sensie on już się rozwalił, więc teraz musimy chyba gdzie iść, wymień część w windzie. Aha, czyli no tak, bo my w poprzednim odcinku zdobyliśmy jakiś tam cylinder czy coś takiego. I oczywiście teraz musimy się wrócić, żeby po prostu, no cóż, no, zaaplikować ten nowy cylinder tam do tej windy, prawda? Okej, więc domyślam się, że obcy będzie nas tutaj teraz gonił bardzo, bardzo intensywnie. Jak na razie go nie widzę na radarze, ale domyślam się, że jednak będzie. Że jednak coś tutaj będzie, ale zobaczymy, zobaczymy, lecimy, zobaczymy. Jak na razie się nic nie dzieje, ale domyślam się, że niedługo, niedługo na pewno coś. No właśnie, no właśnie, o to mi chodzi. Ja nie wiem, czy ta gra jest tak zbagowana, że te pistolety się po prostu... Nie wiem, czy na te pistolety nie działa siła grawitacyjna? Nie mam pojęcia. W każdym razie mamy tutaj kolejny safe, mamy tutaj windę, no i mamy tutaj safe, więc ja sobie ten safe oczywiście skorzystam sobie z tego save'a teraz, bo naprawdę, naprawdę warto tutaj zapisać, warto tutaj zapisywać na każdym kroku. Zapisujemy i czuję się już bezpiecznie. Dobra, teraz lecimy, zmienimy ten cylinder. Okej. No i dobra, no to i wchodzimy do tej windy, tak? On tu się może wpierdzielić. Okej, wchodzimy do windy. Do jakiejś tam fabryki, tak? No i dobra, cel osiągnięty. I teraz gdzie lecimy? Dosyć ciasna ta winda. Boję się. Boję się. Okej. Oho, tutaj też może wejść, widzicie? Holy fuck. Ale mamy przynajmniej safe. No cóż, no <laughs> safe na każdym kroku. Ale na pewno te save'y jeszcze się skończą. Na pewno się skończą. Nie będzie tak, że teraz, znaczy od tego odcinka na pewno będzie coraz mniej tych save'ów. Nie wiem, nie wiem. Mam nadzieję, że nie, ale okej, już mamy tam jakiegoś gościa. Dużo tam mamy ludzi, co najmniej trójkę. Okej. Więc nie wiem, o co chodzi. Wolę się nie pokazywać. Wolę się nie pokazywać. No dobra. <gasps> Wow, widzieliście to? Obcy tam ich zaatakował, okej. Dobra.
Hello? I we mnie strzelają jeszcze. No dobra, ale jak oni strzelają, to obcy zaraz tu przyjdzie, tak? Czy nie? No zaraz, no powinien tu, chociaż no nie, na pewno nie. No nie wiem. Dobra, już idą. Idą, znaczy no nie idą, no ale... No idźcie stąd. Niech was obcy strzeli czy coś, nie wiem. Smacznego. Co wy tam robicie? Jakieś ochy i achy. Jesus fucking Christ. Dobra, no to lecimy tędy. Tam oczywiście na górę mogę się wpierdzielić, ale no cóż, no nie fajnie by było, jakby oni mnie zabili, prawda? Nie fajnie by było, no dobra. Tutaj się postaramy troszeczkę uważać. Mam co prawda pałkę ogłuszającą, ale wiadomo, że nie jest to takie do końca bezpieczne. Dwa razy można walnąć człowieka i zginie. I umrze od tego walenia, że tak powiem. Ale tak czy siak, lepiej nie ryzykować, bo tam jest jednak dwójka ludzi, więc jedna może mnie postrzelić. Poza tym muszę się właśnie, o właśnie. Dobra, czy oni mnie widzą? Właśnie, oni są tak odwróceni, że będą mnie widzieć. Więc nie wiem, czy ja ich mam...
Everywhere is so empty. Keep hearing noises.
Dobra, może teraz coś się ruszy. Wow, co jest? Wykryto 30 celów za pomocą czujnika ruchu. Okej. Dobra. Czy oni się będą teraz poruszać? <laughs> Jezus! No nie no! Kurde, no skąd miałem wiedzieć, że oni mnie widzą, no? No skąd miałem wiedzieć, że oni mnie widzą, no? No po prostu, no, nie wiedziałem, no motherfucking shit. Ale okej, zobaczymy, czy teraz się coś ruszy. Może jednak jak dłużej poczekamy, to coś się ruszy i nie wiem. A, coś tu mamy, jakiś komputerek, tak? No dobra, więc najpierw to zrobimy. Oni się tam oczywiście na mnie patrzą. Na pewno mnie widzą, ale za chwilkę tam właśnie... O, właśnie, już mamy obcego, widzicie? Yeah, bitches! Pięknie, smacznego. Dobra, nie widzą mnie, więc może pójdą, może uciekną, nie wiem. Jeszcze mnie nie widzą. Nie no, stoją jak ciołki. No stoją tam, nie, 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 nie. Czyli tak się nie da. Dobra, z tym coś zrobimy? Nic z tym nie zrobimy. No dobra, no to lecimy po prostu. Nie wiem. Czy oni mnie widzą?
Nie wiem, może po prostu tam mają stać, ale tak czy siak na pewno coś tam jest ciekawego, co mógłbym po prostu zdobyć, ale że po prostu tam jest dwójka tych sukinkotów, no to raczej tego nie będę robił. Nie będę raczej tam po prostu szedł, prawda? Rewolwer co prawda będę miał w tym, na widoku, ale no cóż, pałka ogłuszająca? Czemu ja nie mam pałki ogłuszającej, tylko ten pierdzielony... Dobra. Okej, lecimy sobie teraz tym razem w tę stronę. Te drzwi się nie otworzą, ale pójdziemy dalej. I może tutaj coś ciekawego. No właśnie, dobra. Czyli tak. Jest, mamy save, ok, czyli teraz sobie zapiszemy. Teraz sobie zapiszemy. No i cóż, ruszymy na tych ludzi, prawda? No, domyślam się, że mnie zabiją, tak? Ale zobaczymy, zobaczymy. Może jednak obcy się na nich rzuci, może nam pomoże, bo jak wiadomo, on jest z nami. On wcale nas... On wcale nas nie chce zabić. Tak jak mówiłem, to... Okej.
Anyone there?
Dobra. Czyli co? Czyli mamy się tutaj troszkę postrzelać. Albo granat hukowy. Właśnie. Uwaga. Uwaga. Bitches! Dobra, napierdzielają, napierdzielają. Napierdzielaj go, napierdzielaj go, napierdzielaj go. Yeah, bitches, motherfuckers! I co? Tyle, że teraz może... Wow, gdzie ona poleciała? Co, spadła? Okej, tylko żeby tutaj, kurczę... Obcy nas nie zaatakował. Ale okej, udało się, udało się. Zabiliśmy ich, nawet nie dostaliśmy żadnego tego... Nie dostaliśmy żadnym strzałem. No i gitara! No gitara, no po prostu gitara. Okej, tylko co ja mam teraz zrobić? Radar nic nie pokazuje. Co mamy robić? Znajdź wyjście do fabryki płynu do syntetyków. No dobra. Mamy tutaj ten safe, ale z tego safe stąd nie ma żadnego wyjścia. Tam też raczej nic. Więc nie wiem, może jednak gdzieś jeszcze gdzieś indziej jest jakieś wyjście, no bo tędy nie. Tutaj nie. Może tutaj. Właśnie, może tutaj. Może jednak coś tu będzie. Zobaczymy. Okej.
Ale tu już obcy może się wpierdzielić. Więc trzeba uważać. Trzeba uważać. Okej. Mamy tu niby mamy windę. Aha, palnik. Dalej nie mam żadnych palników plazmowych, więc żadnych plazmowych, jonowych. Gówno. Nie wiem, jak to się robi. Przyczółek postępu. Ukończono misję, okej, czyli kolejna misja po prostu. Okej, więc no, mamy jakiś progres, prawda? Pomocni należą do klasy zwykłych androidów, ale to wcale nie znaczy, że są niegroźni. No właśnie, pomocni, czyli ci no tak. Bo ci pomocni też potrafią nam wpierdzielić, tak jak to było, no w kilku tam odcinkach na pewno. No dobra, no dobra. O, ja pierdzielę. Ale okej, proszę państwa, okej. Wydawało mi się, że coś słyszę, ja pierdzielę, już mam normalnie schizy, już mam omamy słuchowe przez tę grę. Ale to dobrze, bo się boję, to dobrze. Dla was dobrze, <laughs> dla mnie nie, <laughs> ale zobaczymy. Dobra, więc tak, tak w ogóle to kółko, co teraz się tam kręciło, przypomina mi też ładowanie GTA 5. Jest troszkę większe, co prawda, ale tak samo wygląda. Też jest białe, też jest właśnie w taki sposób, że się tak kręci, kręci i w ogóle, no nie wiem, nie mam pojęcia czemu tak podobnie to zrobili. Użyj dźwigni. No za chwilkę użyję, tylko tu się jeszcze rozejrzę, czy mogę coś zrobić. Tu oczywiście błędne urządzenie, jak żeby inaczej. I raczej tutaj innych rzeczy nie będzie, tak? Więc lecimy tutaj. Okej, przytrzymaj LT i w dół. Świetnie. No, otwieraj się. No dawaj. Nie podoba mi się to. Czemu się ta kamera na mnie patrzy? Ktoś mnie obserwuje. Ktoś mnie, jakiś kutas mnie obserwuje. Więc domyślam się, że spotkamy jeszcze jakiegoś człowieka tutaj. Kalibrator dostępu, dobra, czyli tędy możemy iść. Tam domyślam się, że windą raczej na razie nie polecimy. What the fuck? Co to było? Możemy! Ale... Dobra, gdzie my mamy iść ogólnie? Gdzieś tam.
Teraz troszeczkę, teraz właśnie nie wiem, co zrobić. Czy tutaj iść, czy tam użyć kalibratora i iść tamtędy, bo ogólnie mamy iść tutaj, tak? Tędy mamy iść, no właśnie w głąb tej mapy, w głąb tego, prawda? Ale jednak tutaj coś jest. Więc nie wiem, może, dobra, zaryzykujemy. Och, zaryzykujemy, zobaczymy, co tutaj, kurczę, jest. Coś się będzie ładować. Mam nadzieję, że to był dobry ruch, że coś tu fajnego znajdziemy. Nie mam zielonego pojęcia. Kalibrator dostępu może być wykorzystywany do włamywania się do systemów, drzwi i terminali. Ustaw na nim odpowiednią coś tam, częstotliwość chyba. Cel zaktualizowany. Idź do Sewastopolska, wieża Asime. Dobra. I co? A, zaraz. A, zaraz. A? What? A, okej, rozumiem. My tu byliśmy. My tu byliśmy, wiecie? Chociaż? Nie, my tu nie byliśmy. My tu nie byliśmy, tylko jakimś cudem, chociaż nie wiem. Już nie wiem, czy ja tu byłem, czy nie. Fuck. Holy shit. Ale to mnie straszy, no. Baterie do latarki, yeah, bitches. Dobra. Tutaj możemy sobie pójść, ale to się raczej nie otworzy. Fuck, on się może tu... Nie, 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 nie. A jakbym go przywołał? Hello? Hello? Nie? Nie przyjdzie? Wow, leci! Patrzcie, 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 patrzcie na to! Holy Jezu! Oh my god! Nie, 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 dziękuję, ja za takie coś podziękuję. Ja za takie coś podziękuję, ja nie będę się z nim tulił, już wam mówiłem, że nie będę się z nim tulił, chociaż wiadomo, że nie on, że on nie chce nas zabić, ale niestety, cóż, jest za silny dla nas i za każdym razem nas, jak nas przytula, to nas zabija, więc nie jest to fajne uczucie. Aż muszę się napić wody, bo normalnie... Czyli tak, Ripley nie jest skłonna do przemocy, ale będzie się bronić, kiedy będzie taka potrzeba, no właśnie. Więc no w tym odcinku zabiliśmy już dwóch ludzi, no.
Fajnie. Okej, więc wiecie co, tam raczej nie będziemy iść. Poza tym i tak chyba nawet nie mamy jak tam iść. Więc pójdziemy właśnie to tam, gdzie gra każe, prawda? Więc tędy, tutaj raczej, chociaż tam coś jest, widzicie, tam jest jakaś skrzynka, jakieś radio nawet. Możemy się tu jakoś przedostać, tylko czego mi brakuje? Dobra, błędne urządzenie, no okej, no dobra, nie wiem, może jakaś znajdźka była, którą opuściłem, nie mam pojęcia. Dobra, w każdym razie lecimy tutaj, już wpierdzielę to, chociaż równie dobrze moglibyśmy się tędy wpierdzielić, no ale po co? Ale nie. Uuu, moja szyja. O, moja szyja. Dobra, szukamy sygnału. Czyli tak, to będzie to, to będzie twarz, to i ten X, okej. Teraz są na 4. Ha! Trudniejsze. Dobra, tutaj oczywiście też obcy może się wpierdzielić, chociaż nie, dobra, tutaj może nie, ale na pewno gdzie? O właśnie, tędy może się wpierdzielić. No, a jednak może tutaj przyjść, a jednak. <coughs> Okej. Dobra, mamy tutaj mapę, która jest jakoś tak dziwnie zarysowana. Okej, tam mamy się udać. Na lewo? Tak, tutaj mamy, ale nie, nie, nie. Ale nie, nie, nie. A, tutaj się nie dostaniemy, no tak. Jak żeby inaczej. Palnik plazmowy, ja nie wiem, czy ten palnik plazmowy, czy ja po prostu nie zdobyłem go nigdzie. I po prostu nie mogę się już dostać do tych pomieszczeń, czy nie, nie wiem. Nie mam pojęcia, czy to jest tylko taki smaczek, że niby możemy się dostać, ale tak naprawdę nie. Dobra, teraz będzie oczywiście cutscenka, której niestety będę musiał troszeczkę przyspieszyć.
I sent you a clear directive not to land on station. I told you.
We didn't hear your message. We understood you were being... Identify yourself. Ripley, from the Torrens. Relax, kid. What the hell is going on here, Marshal? Where's the security forces? You're looking at them. I've seen the creature. What is it? I don't know. Something brought here by Marlowe, the captain at Isidora. From the flight recorder. Is there anywhere safe left on the station? That creature's running around and if she synthetics are less than friendly. Goddamn android. Ripley. Taylor needs attention. Medical's a no-go. We can't take her there. We have a basic life support unit back at HQ. Then let's go. We need the transit to get to HQ, but it's down. Transit control is upstairs. Samuel says you're an engineer. Don't make yourself useful, seeing as you screwed up the trap. Yeah, right. We'll talk about that later, Wade. You protect them while I'm gone, understood? Ricardo, get a lock on a radio so we can stay in touch.
Dobra, ja sobie teraz szukam oczywiście tego. O właśnie, mamy safe i chcę coś zobaczyć. Chcę zobaczyć, czy mogę zaatakować moich sprzymierzeńców. Wiem, że na 90% nie, ale jestem po prostu ciekaw, jak zareaguje na takie coś.
Okej, <laughs> okej. <laughs> Oh my god. Czyli teraz mamy się udać do sterowni systemu tranzytowego, która będzie tam. No dobra, no to lecimy tam. I mam nadzieję, że tutaj się żaden obcy nie wpierdzieli. Tam mamy iść, okej. Nie wiem, no ale te drzwi się nie otworzą, więc jak ja mam tam iść? A, tu są drzwi, okej, dobra, dobra. Ło, jak tu ciemno. Dobra. Spokojnie, spokojnie. Niby ciem... Oj, jak się wystraszyłem, Jezu. Nic tam nie było. Już mam naprawdę schizy. Jakiś młotek czy coś. Siekiera. <laughs> Na cholerę mi siekiera. Siekiera, siekiera. Dobra, no tu mamy tutaj. O, dawno tego nie usuwaliśmy, prawda? <laughs> Już zapomniałem, jak to się robi. A, jednak nie. Dobra. No to ściągamy. Okej. Przywołaj windę. No to dobra. Tu jakiś X, nie wiem po cholerę. No ale dobra, no zobaczymy. No i dobra, więc lecimy. I zobaczymy, co się tutaj, kurczę, będzie działo. Oj, na pewno będzie się działo, na pewno. Okej. What the fuck, co jest? To nie my. To nie my. To nie my napierdzielamy. Co się tu dzieje? What the fuck? Kto tu napierdziela w drzwi? Ja się wolę tam nie zbliżać. Ja nie wpuszczam tego czegoś. Ale cały czas tam jest. Nie wiem, może to android próbuje się wpierdzielić w drzwi. I nie akceptuje tego, że... I nie akceptuje tego, że po prostu... A, okej. Że nie może się dostać. Okej. O-o.
Someone shut everything off.
No dobra.
I know someone's in here.
O kurde.
Wiecie co? Ja go pałą.
Calm down in there, you android fuck!
Fuck.
I feel like shit.
Fuck.
I must be going fucking crazy.
Tak, tak, tak. Nikogo tu nie ma. Spokojnie. Gdzie jesteś, sukinsynu? Gdzie on jest? Oh my god. Dobra, dobra, dobra. Zaraz go pałą zaatakujemy.
What am I doing here?
Tam polazł, okej. Nie wiem, czy mamy go zabić, czy nie.
I went to a lot of trouble to secure this place.
Dobrze. Do widzenia, do widzenia. Bitch! Okej. No okej. Zabiliśmy go, ale co teraz? Co teraz? Włącz zasilanie, okej. Tak raczej nie włączymy. Może nam Android znowu pomoże. Zobaczymy. Zamknięte drzwi, no dobra. Aha, słyszę go. Słyszę, jak coś tam gada. <laughs> Oh my god, no dobra, no ale gdzie ja mam się gdzie ja mam iść? W takim razie. Niby tutaj, tak? Ale tu nic nie ma. To ja nie wiem. Ja nie wiem, ja nie wiem. To jest naprawdę zastanawiające. Tu coś mamy. A jednak, a jednak. I w dół. Jeszcze pewnie z drugiej strony jest. Albo i nie. Okej. Chyba że drugi raz mamy to zrobić. Nie. No to musimy po prostu, na pewno musimy po prostu to szukać z drugiej strony, gdzieś, coś tam. Gdzieś, nie wiem. Okej, już myślałem, że to coś się zbliża tutaj. Dobra, no mamy jedną dźwignię, tak? Ale gdzie jest druga dźwignia? Nie wiem, tego nie może, do tego gościa nie możemy się dostać. A nawet jakbym się chciał, znaczy, no nie chcę się tam dostać. I w ogóle. Tu możemy się wrócić. Chyba. Raczej nie. Bo się zepsuło. Nie wiem, może jak coś podświetlę, to coś zobaczę. Nie mam pojęcia, no. Nie wiem, powoli będę szedł i zobaczę. Może tutaj coś się aktywuje. Jak na razie nic. Tu jest jakiś komputer. O, właśnie, dobra.
Okej. Yeah, bitches. I teraz musimy zrobić to tutaj. Okej. Kurde. No ty suki... O nie, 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 nie. Ja mam pistolecik i nie zawaham się go użyć. Chodź tu, szmato. Tak? Chcesz pomóc? To wypierdzielaj. Wypierdzielaj. Próżny trud? Ja ci dam próżny trud. <laughs> Haha, bitch! Zginąłeś tu, gdzie twój kolega, szmato. No dobra. No to w takim razie... Fuck, on się może tu dostać. Fuck, o tym nie pomyślałem. Dobra, no to musimy to zrobić szybko, bo on może się tu wpierdzielić w każdej chwili. Wróć do stacji tranzytowej, okej.
Ripley, this is Waits. The transit's here. We're waiting on you.
Take it. I had some trouble, so it's gonna take me a while to get back.
We can wait.
Taylor can't. I can catch the next car.
Your call.
No dobra, czyli domyślam się, że musimy tędy iść, a już myślałem, że będzie troszeczkę łatwiej. No dobra. Kogo my tutaj mamy? Widzę, że tutaj Android sobie troszeczkę poużywał. No cóż. Skoro chciał. Nie jego wina. Co my tu mamy? Reset tranzytu. Oczywiście wszystko możecie sobie przeczytać na pauzie. Dźwięków nic nie mamy, użytkowych nic nie mamy. Dobra. No okej. Dobra, ktoś mi na Skype'ie pisze. Co my tu mamy? Co to jest? <gasps> Palnik! Ja pierdzielę płomień gazowy? Okej. Ale no dobra, no zdobyliśmy palnik. O, zapisujemy, dobra. Czyli w tym miejscu sobie zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie i na razie. Cześć siemanko, jeśli spodobał ci się mój filmik, daj łapkę w górę, subnij kanał, udostępnij go znajomym na Facebooku. Ja cię widzę w kolejnym odcinku. Na razie!